Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.
Dzień dobry, Małgorzata Kozicz, a naszym gościem jest dzisiaj Maciej Mieczkowski, dziennikarz, obecnie mieszkający w Berlinie, który w Wilnie przedstawia teraz swoją książkę Na zakręcie – Kijów i Ukraina u progu zmian. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry Państwu, cześć.
Jak doszło do tego, że akurat książka poświęcona Ukrainie ukazała się Twojego autorstwa?
Zdarzyło mi się tak, że po prostu w ciągu 4 lat mieszkałem w tym mieście, w Kijowie, z rodziną. Pracowaliśmy tam, moja żona miała pracę, ja zajmowałem się też synami i w międzyczasie obserwowałem ten kraj, obserwowałem, jakie przemiany zachodzą w tym kraju i stwierdziłem, że warto byłoby to uwiecznić. Trochę z obowiązku kronikarskiego, trochę z obowiązku reporterskiego, trochę z obowiązku, żeby sobie po prostu zrobić, przedłużyć portfolio. I z tego pojawiły się takie zapiski do kwartalnika z Nadwilii. Ta książka jest takim zapisem czasu, co się wydarzyło w Kijowie i też na Ukrainie. Muszę przypomnieć, że jak trafiliśmy na Ukrainę, to był czas po Majdanie, 2014 rok. Myśmy trafili tam latem i otworzyła się jakby taka nowa karta w ogóle w dziejach tego kraju, bo ten kraj się przestawił na tory proeuropejskie, proeuroatlantyckie. I to było ciekawe zderzenie tego społeczeństwa, jak ono żyje, o czym ono marzy i czego ono chce. A ponieważ się otworzyły te nowe możliwości, stwierdziłem, że warto byłoby to też uwiecznić. I wysyłałem korespondencję do kwartalnika z Nadwilii co 3 miesiące. To jest taka książka w cyklu 3-miesięcznym. Pisałem to często po godzinach, pisałem to w parku z laptopem, pisałem to w ulubionych miejscach w Kijowie, no i oczywiście w domu. Dlaczego? Dlatego, że też miałem obowiązek wychowywania moich 2 synów, bo tak żeśmy ułożyli u siebie w domu, mamy związek partnerski, że tak powiem. I to mi pozwoliło też się bardziej skupić na moich spostrzeżeniach. A te spostrzeżenia są takie, że jak mieszkasz w jakimś kraju, jak chodzisz tymi ulicami do parku, do sklepu, gdy twoje dzieci chodzą do ukraińskiego przedszkola, to możesz więcej poznać niż po prostu z takim, będąc w jakimś kraju z wypadem takim nawet tygodniowym czy coś.
No właśnie, ale jak myślisz, na ile udało Ci się jednak wniknąć w to życie takich zwykłych Ukraińców i doświadczyć, czy zrozumieć przynajmniej tego, co oni przeżywają, jak oni myślą, bo jednak, tak jak wspomniałeś, no, Twoja żona jest dyplomatą, czyli żyliście, no, powiedzmy, w jakiejś takiej bańce trochę bardziej komfortowej niż statystyczny mieszkaniec Ukrainy.
Czy sądzisz, że udało Ci się jednak zrozumieć to, co działo się tam wtedy?
Myślę, że po części tak, dlatego że na początku, nie znając kraju, nie znając ludzi, będąc pierwszy raz poza, tak powiedzmy, że tak powiem profesjonalnie, z całą rodziną poza Litwą, czy poza Niemcami, czy poza Polską wręcz, zacząłem też inaczej patrzeć na to, że jestem za granicą. Czyli na początku troszeczkę jakby unikałem tych takich zbliżeń, ale później stwierdziłem, że po jakimś czasie muszę poznać bardziej tych ludzi, bardziej ten kraj. I pojawiły się przyjaźnie z różnych tam miejsc, czyli szkół językowych, ze sportu, znajomi, żony, mężowie i to tak zaczęło żyć swoim życiem. Inni dyplomaci, na przykład polscy i tak dalej. I po prostu zacząłem ich pytać, no, co oni myślą na temat przemian w ich kraju, jak oni widzą nas. Zresztą dużo nie trzeba było pytać. To jest naród ukraiński, który chętnie rozmawia, który chętnie się dzieli informacją i który też szuka jakichś innych dróg na zewnątrz. My byliśmy bardzo ciekawymi osobami dla Ukraińców i vice versa.
Jak oni postrzegali Ciebie jako Polaka, czy też mieszkańca Litwy i ogólnie te nasze kraje, czy w tamtym czasie były dla nich jakimś, powiedzmy, takim, nie wiem, wzorem, przykładem, czy takim jakimś sąsiadami, od których oczekiwali jakiegoś wsparcia, pomocy?
Ja nigdzie nie kryję, że jestem Polakiem z Litwy. Nawet gdybym był w Nowym Jorku czy na Alasce, to jest duma ze swojego kraju, z miejsca, w którym się urodziłeś. A ponieważ mówię po polsku, no to automatycznie ludzie myślą, że jestem Polakiem. Jak dodaję, że z Litwy, no to już się zaczyna historia. A jak? Dlaczego? A później jak jeszcze dzieci przyjdą z moją żoną i zagadają po niemiecku, bo my mamy i po polsku, i po niemiecku w domu, to ludzie się po prostu gubią i nie wiedzą już, o co chodzi. To jest taka trochę geneza jakby Unii Europejskiej, że możemy być bardzo różni, ale też możemy być razem. I też ja osobiście chciałem jakby zaprosić Ukraińców do tej dyskusji całej, czyli żeby Ukraińcy wnieśli coś nowego do naszego takiego dyskursu jakby unijnego. A Litwa jest postrzegana jako kraj, któremu się udało. Już nie mówiąc o Polsce, bo Polska to jest w ogóle marzeniem. To jest po prostu, jak Ukraińcy sami mówią, w latach 90. Ukraina była nawet chyba bogatsza niż Polska.
A Polska była biedniejsza wtedy, tak mówią Ukraińcy, tak? Litwa należała w ogóle do Związku Radzieckiego, a dzisiaj tylko Ukraina, no i Białoruś z w ogóle inną historią są z tyłu. I to w końcu Ukraińcy zrozumieli i chcą jakby nadrobić ten czas.
No i dlaczego tak jest? Jak sądzisz, że jednak ciągle nawet teraz, już po upływie czasu od tych wydarzeń, które opisujesz w książce, od tamtych lat, kiedy oni byli tak jakby u progu zmian, czy udało im się ten próg przekroczyć? Czy jednak nadal może jest już trochę taki kontekst, że cała społeczność europejska jest trochę zmęczona tym, że Ukraina jest ciągle u progu zmian, ale ciągle jeszcze tych zmian nie może wprowadzić u siebie. I pewnie to nie tylko problem skorumpowanych jakichś polityków, których trzeba obalić, ale też jakiś inny. Czy tobie udało się trochę dostrzec, na czym też polega ten problem?
No, Ukraina jest u progu już chyba od 500 lat, u progu zmian, bo Ukraina jest dużym organizmem, dużym krajem, który po prostu leży między wschodem i zachodem. I dlatego te dwie siły między sobą zawsze walczą. Raz przeważy na wschód, raz przeważy na zachód. Ja bym powiedział, że taką według mnie umowną linią Europy jest rzeka Dniepr, a Kijów akurat leży nad Dnieprem. I Ukraińcy, tak owszem, oni się trochę zmęczyli sami, bo te zmiany jednak wymagają dużego poświęcenia. Nikt nie przyjdzie i nie zaprosi do Unii Europejskiej ani do NATO. Ukraińcy sami chcieli tam wejść, ale się nie udało. Mam na myśli Poroszenko, prosił i jeździł, że w ramach konfliktu, żeby to zmienić. A Unia nie wie, co to takiego Ukraina. Unia ma swoje problemy, Unia Europejska mam na myśli. I ten wszakże duży kraj, mam na myśli Ukraina, nie bardzo jest jakby, nie bardzo w oczach Unii ma co zaoferować. I dlatego to sami Ukraińcy muszą zrozumieć, czego chcą. To znaczy muszą te zmiany pielęgnować i dalej iść tą drogą. Bo jak byłem tam, to troszeczkę zauważyłem, że to jest naród taki wszystko albo nic. Albo w tą stronę, albo w inną. To pokazały ostatnie wybory prezydenckie, gdzie na Zełenskiego bodajże ponad 70% ludzi zagłosowało. I to pokazuje, że te zmiany z Poroszenką na czele, już zostawmy, czy on jest dobry, czy zły, czy skorumpowany, czy nie. Ale on wdrażał te europejskie rozwiązania. Przecież w ministerstwach byli obcokrajowcy, którzy dostali ukraińskie paszporty, to byli Polacy, to byli Litwini, to byli Gruzini, czyli wszyscy z tego regionu naszego.
No i to czasem następuje zmęczenie materiału, bo ludzie chcą dalej żyć, ludzie chcą normalności, ludzie mają dość tej korupcji. Zełenski coś pokazał, że coś może. Pytanie, czy wytrzyma do końca, nie? Czy te zmiany pociągnie za sobą.
Czy w tej książce oprócz takich obserwacji politycznych, społecznych jest też taki Twój osobisty wkład, taki Twój Kijów i Twoja Ukraina, miejsca, które lubiłeś, które byś polecił na przykład odwiedzić ludziom, którzy się wybierają na Ukrainę? Czy jakieś takie coś, co Tobie zapadło w pamięć po prostu jako człowiekowi, może nie jako dziennikarzowi czy obserwatorowi tego życia?
Owszem, cała koncepcja tych moich artykułów była zbudowana na tym, żeby nie przepisywać informacji z internetu, nie gonić za newsami, bo to jest i to będzie. Tu chodzi o to, żeby pisać z własnej perspektywy, żeby przetwarzać te informacje, które widzę. Pomagały mnie też liczne zdjęcia, które zrobiłem na tym etapie, no, różnymi technikami, bo nie zawsze możesz mieć aparat przy sobie, ale komórkę już tak. I te chwile, które mnie inspirują, te takie reportażowe, one się przeradzają później w teksty, bo ja zapamiętuję coś, później dodaję kilka cytatów ciekawych, przede wszystkim tubylców, bo to jest najważniejsze. I z tego powstaje mój tekst. A dlaczego to są też moje teksty, przede wszystkim autorskie, takie o moich myślach? Dlatego, że ja większość Ukrainy zwiedzałem z rodziną. Nasze dzieciaki były w wieku przedszkolnym, jak już powiedziałem, i myśmy chcieli upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, czyli pojechać zwiedzić jakieś miasto, ale moja żona wie, że ja jestem dziennikarzem, mam zacięcie też dziennikarsko-fotograficzne i lubię te rzeczy, no to zawsze gdzieś tam przechodziliśmy przez jakieś parki, odwiedzaliśmy ciekawe rzeczy, na przykład jakieś pchle targi na przykład w Odesie, albo szliśmy do restauracji i na każdym miejscu coś było ciekawego. To jest kraj, taki dla mnie był wtedy nieznany i on się różni w ogóle bardzo od zachodu, gdzie wszystko jest ułożone. A wiadomo, dziennikarzowi chyba jest o wiele łatwiej i ciekawiej pisać, jak jeszcze ten kraj nie jest ustatkowany. Ja oczywiście życzę tego Ukraińcom bardzo, żeby oni ułożyli swój kraj, ale to mi pomogło ich opisywać. Ja też oczywiście pisałem o swoich miejscach ulubionych. Jednym z takich miejsc jest park w Soborze Mądrości Bożej, czyli Kijowska Sofija, Sofijiwka tak zwana. Tam jest wejście płatne, bardzo przystępne. Chyba bodajże 1,5 euro kosztuje, możesz być cały dzień. Ja tam spędziłem dużo czasu, bo to jest piękny park w centrum Kijowa.
Później różne, wiadomo, restauracje, różne spływy statkiem po Kijowie. Dzieci uwielbiały z kolei drogę kolejową dziecięcą. To jest taki przeżytek po Związku Radzieckim, ale to jest niesamowita przygoda. To są prawdziwe pociągi z dziećmi, które są konduktorami, z trochę z młodzieżą, która takim pociągiem operuje. A poza tym przyroda. Przyroda jest niesamowita. Już bym wyszedł może poza Kijów, generalnie jest na Ukrainie jest piękna przyroda, bo w tym kraju są góry na Zakarpaciu. Zwiedziliśmy je jadąc samochodem na Węgry. Są też lasy. Na południu jest Morze Czarne. Na północy i na wschodzie są stepy. Ten kraj ma bardzo szeroką ofertę i ma świetny klimat. To wszystko się składa w bardzo dobry taki jakby obrazek, gdzie można spędzić wakacje, a nawet i mieszkać. Myśmy latem mieli permanentną pogodę plus 25 i wyżej i można było planować śmiało urlop.
Słowem, ta książka to nie tylko taki zapis czasów, ale też takie coś w rodzaju poradnika dla osób zainteresowanych Kijowem, Ukrainą.
Tak bym powiedział, trochę więcej dla ludzi zainteresowanych Ukrainą i Kijowem, ale też, żeby ci ludzie zauważyli, jak ja widziałem ten Kijów poprzez pryzmat tamtych czasów, moich oczu i tamtych ludzi, którzy się jakby nie zmienili, ale czasy się zmieniają cały czas. Czyli kraj idzie do przodu, to co było, tego już mam nadzieję nie będzie, będzie coś nowego. I plus to jest taki trochę pamiętnik. Jak ktoś nazwał, ja pisałem te etiudy z ciągłym doskonaleniem stylu, bo zacząłem w 2014, ukończyłem w 2018 i niektóre teksty się różnią od innych, w niektórych są po prostu zapiski, jakie były ceny. Bo jeśli któregoś dnia masz cenę euro za coś, na przykład 19 grywien, a na Kremlu coś się wydarzy niekorzystnego dla Ukrainy, to cena rośnie dwa razy i ludzie nie zarabiający w euro tracą mocno. I dlatego ja chciałem to opisać, bo takie zgrzyty były i mam nadzieję, więcej ich nie będzie.
To nie pierwsza Twoja książka, a pierwsza to była poświęcona Polakom na Litwie. Teraz nie mieszkasz już tutaj od dłuższego czasu. Obecne wasze miejsce zamieszkania to Berlin. Kolejna jakby, no nie placówka, tylko tak jakby już rodzinny kraj Twojej żony, ale rozumiem, że później wyruszycie gdzieś w kolejne miejsca. Czy teraz, skoro tutaj w Wilnie już jesteś bardziej gościem i też takim postronnym obserwatorem, może chciałbyś wrócić kiedyś do tematu właśnie Polaków na Litwie i przyjrzenia się teraz po latach tej społeczności?
Owszem, ponieważ okazuje się, że po rozmowie z wieloma przyjaciółmi, znajomymi, oni mówią: słuchaj, ty jakoś inaczej to widzisz. I tak jakby też powstały takie pomysły, może zacznij opisywać to, bo jak się mieszka z dala od kraju urodzenia, czy od kraju, w którym się dużo czasu spędziło, to te rzeczy zaczynają wyglądać w ogóle inaczej. Bo ja widzę pewne procesy z góry jakby. No minusem jest tego, że nie mogę przyjść zbadać tak, jak to jest. Bo ja jestem jednak zwolennikiem pisania o czymś, co widziałem, co poczułem, bo to uważam, że to jest wtedy autentyczne. Tak samo jak ta książka, ona uważam jest autentyczna, ponieważ ja tam nie zmyślam, to jest po prostu czysty tekst, <laughs> czyste myśli, zapisane cytaty. A moja pierwsza książka, która została wydana w 2006 roku, no, dała mi taki start i pokazała, co to znaczy pisać generalnie. Ja zrealizowałem cały nakład, ja nie mam już nic, ja mam tylko kilka egzemplarzy po prostu na pamiątkę i dla bardzo jakby ważnych ludzi, gdybym je kiedykolwiek spotkał. Tematy się nie zdewaluowały, ponieważ ja się tam oparłem na okres do 2000 roku. Czyli to był zapis tamtego czasu, bardziej kwerenda z czasopism, z gazet bardziej, a tu są już bardziej takie rozmowy, takie.
No cóż, to życzę nowych, ciekawych tematów i obiektów do obserwacji.
Bardzo dziękuję również.
Naszym gościem był dzisiaj Maciek Mieczkowski, dziennikarz, autor książki Na zakręcie – Kijów i Ukraina u progu zmian.
We współpracy z Biurem Nordyckiej Rady Ministrów w Wilnie.